Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym NRFlashu. Mamy 7 lipca i zaczynamy naszą przebieżkę po wiadomościach z ostatniego tygodnia. Dzisiejszy odcinek NRFlasha, wiadomo, że to teraz wakacje, to mniej się dzieje, jeżeli chodzi o branżę, ale będzie dużo poświęcone Xboxowi. Chciałbym tutaj kilka spraw odnośnie właśnie Xboxa poruszyć. Na początek, póki mam Waszą uwagę, bo wiadomo, że ta uwaga wraz z trwaniem filmu się zmniejsza, ale póki mam Waszą uwagę, chciałbym Was zachęcić do obejrzenia bardzo fajnego filmu. Nazywa się to Future of Xbox i nagrała to kobieta, która się nazywa Laura Fryer. I ktoś może powiedzieć, co to w ogóle jakiś random z internetu mi tu polecasz? No nie. Laura Fryer jest deweloperką, która pracowała przy pierwszym Xboxie, od czasu pierwszego Xboxa i pracowała m.in. przy Crimson Skies. Także jest to <laughs> pani, która ma no, sporą wiedzę, jest można powiedzieć dinozaurem branży i opowiada ona o przyszłości Xboxa, skupiając się na... Nie będę całego filmu opowiadał, on nie jest długi, 12 minut, także każdy może sobie obejrzeć, link macie w opisie, natomiast ja chciałbym tutaj zwrócić uwagę na bardzo ważną sprawę na temat nadchodzącej konsoli przenośnej Xboxa, czyli ROG Ally, Asus ROG Ally Xbox, który jest marketingowany, czy też na tych trailerach było This is Xbox. Widzieliście to hasło This is Xbox. No właśnie, i tutaj pani Laura zwraca uwagę, że to nie jest Xbox. My żeśmy też pewnie się nabrali na to, bo jest to tak naprawdę ROG Ally z przyciskiem odpalania Game Passa. Także to nie jest Xbox. I teraz, jeżeli macie taką informację na filmiku This is Xbox, no to wychodzicie z założenia, o super, to sobie zagram we wszystkie gry Xboxowe. No nie. Ponieważ jest tam Windows 11, zagracie tylko w te gry, które pojawiły się na PC-cie. One mogą być z Xboxa, ale musiały pojawić się na PC-cie. I to jest właśnie tutaj takie trochę oszustwo Microsoftu, który reklamuje jako This is Xbox, czyli wychodzisz z założenia, że cała twoja biblioteka gier ekskluzywnych nawet, które masz na Xboxie, będziesz mógł zagrać na konsoli. No właśnie nie. Polecam sobie obejrzeć. Pani tutaj spekuluje w kilku fajnych aspektach, mianowicie nawet przewidziała troszkę przyszłość, bo film pojawił się 8 dni temu i napisała, że prawdopodobnie będą zwolnienia i się nie pomyliła. Chociaż te informacje żeśmy wiedzieli wcześniej, że zwolnienia będą w Microsoftie i zaraz do tego wrócę. Natomiast to, co pani Fryer tutaj zakłada to to, że połączenie sił z firmą oznacza to, że Xbox zatracił umiejętność tworzenia nowego hardware'u, a przejście we współpracę, tak jak właśnie tutaj z Asusem, to początek końca hardware'u od Microsoftu. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, aczkolwiek faktycznie Microsoft miałby tyle pieniędzy i tyle środków, aby stworzyć własną konsolę, własnego przenośnego Xboxa, a nie opierać się na Asusie. Oczywiście Asus to jest świetna marka i tutaj nie ma co do tego dwóch zdań, natomiast no, nie widzę trochę sensu, nie widzę powodu, dla którego mieliby wejść w tą współpracę, no bo nie wierzę to, że Microsoft nie jest w stanie przygotować takiego handhelda samodzielnie, a musi to robić trochę outsourcowo, tak, zlecając to Asusowi. Asus po prostu wziął rogala i nakleił naklejkę Xbox, pyk, proszę, this is Xbox. No ciekawa rzecz, polecam. Link w opisie macie do materiału pani Laury Freyer, polecam sobie obejrzeć. Nie ze wszystkim się tam zgadzam, bo nie jest to film, który jakoś tam też uważam, że jest w pełni w punkt, ale kilka rzeczy naprawdę jest ciekawych, na przykład to, dlaczego za gry Phil Spencer będzie sobie życzył $80. Oczywiście to jest po to, żeby wykosić pudełkowe wydanie, żeby wszyscy grali na Game Passie, bo w Game Passie będziesz miał w ramach abonamentu, tutaj akurat mówiła o tej grze, o Jezu, zapomniałem, o Jezu, zapomniałem teraz, jak ten film się nazywa, Out, ta kosmiczna, taki RPG, fajny, kurde, nawet grałem i mi się podobało i teraz nie pamiętam. Dobra, nieważne, bo nie będę teraz tego szukał. W każdym razie, no jest do obejrzenia, praca domowa, warto się pochylić. <coughs> Podkreśliłem to kichnięciem. No dobrze. W poprzednim NR Flashu wspominałem o tym, że prawdopodobnie Microsoft będzie zwalniał ludzi. Estymacja zwolnień była pomiędzy 1000 a 2000. No i słuchajcie, prawda okazała się inna. Dużo, dużo gorsza, bo Xbox zwolnił, czy też właściwie do tego momentu, kiedy teraz to oglądacie, 9100 osób. 9100 osób. To jest potworna, potworna liczba. Z jakichś takich tutaj plotek wynika, że połowa tych osób była zwolniona z, powiedzmy, studiów, nazwijmy to Xboxa, bo to nie tylko z samego Microsoftu, ale też z Xboxa. Przede wszystkim anulowano dwie gry, Everwild to akurat mnie mniej zainteresowało, ale Perfect Dark, słuchajcie, zostało anulowane, nie pojawi się, bo oczywiście zwolnienia dotknęły studia, które tak naprawdę troszkę się nie spodziewałem, że będą, dotknięte zwolnieniami, między innymi Rare, czy też Rare, jak to uważa. Bardzo dobre studio, które przyniosło mega dużo gier na początku na Nintendo, potem zostało przejęte przez Microsoft, no i też dla Microsoftu dużo dobrego zrobiło. No i słuchajcie, tutaj też dotknęło to cięcia. No i słuchajcie, cięcia przede wszystkim studiów związanych z Call of Duty, czyli Raven Software, High Moon, Sledgehammer, to studia, które też doczekały się cięć. Tutaj może akurat mnie aż tak to nie dziwi, bo ostatnio te serie Call of Duty bardzo kiepsko sobie radzą, ale najbardziej mnie zastanowiło, że połowa zespołu, słuchajcie, z Turn 10 została zwolniona, czyli ci od Forzy Motorsport. To było dla mnie dosyć spore zdziwienie, bo Forza no to tytuł, który taki, powiedziałbym, chyba troszkę nawet flagowy dla Microsoftu, a słuchajcie, zwolniono połowę osób. Możliwe, że już kolejna Forza się nie pojawi, bo zwolnienie połowy zespołu i kazanie im pracować nad kolejną częścią, która miała być lepsza od poprzedniej, no to się chyba nie uda, <laughs> słuchajcie, to się chyba nie uda. Także no jest tutaj dużo takich ciekawych rzeczy, które pokazują, że no źle się dzieje, słuchajcie, w branży. Ja rozumiem, że Microsoft jest trochę pod kreską po przejęciu Activision i tam po prostu poszedł taki gruby przelewik, że teraz szukają cięć, żeby zacząć jakoś zarabiać, ale powiem Wam, że wydaje mi się, że problem Microsoftu, i to się troszkę łączy z filmikiem Laury, wynika to trochę z tego, że zatrudniliśmy, znaczy kupiliśmy ogromne studia, ale nie robimy ekskluzywnych gier. Robimy hardware, który trochę jest dla nikogo, bo ani nie jest to Xbox, a na rynku są inne handheldy, które są po prostu tańsze, jak chociażby Steam Deck. I trochę właśnie ten Microsoft, wydaje mi się, że tak się trochę pogubił, trochę nie wie, znaczy może tam jest jakiś plan, jak wyjść z tego kryzysu, ale ja powiem Wam od jakiegoś czasu, mam takie wrażenie, że my jesteśmy trochę w takim aktualnie cichym krachu branży gier wideo. O tym się tak za bardzo głośno nie mówi, znaczy te informacje są, ale to nie jest tak obwieszczane wszem i wobec, jak w latach 80. pierwszy krach rynku gier wideo. Po części chyba dlatego, żeby ludzie nie panikowali, ale mam wrażenie, że my jesteśmy od jakiegoś czasu w tym krachu, tkwimy w takim właśnie no, cichym krachu, tak, że widzimy te zwolnienia, ale to jakby się nie przekłada na żadne jakieś szersze informacje, tylko gdzieś tam się to przewija, ale no, mam takie wrażenie, tak, możecie się zgadzać, możecie się nie zgadzać, natomiast no, słuchajcie, 9000 osób, no to jest naprawdę potworna liczba, tak, potworna liczba. Przypominam, że nawet w Polsce Zwolnienia dotknęły chyba Microsoft Polskę, no na pewno PlayStation Polska, szkoda, bo świetni ludzie tam pracowali. No i to jest, słuchajcie, taka mała ciekawostka, że zauważcie też, że Xbox na ostatnim pokazie nie wspomniał o grach, które miały niedługo wyjść. Między innymi Fable trójka, nie wiadomo, co się z tym dzieje, czy to zostało skasowane. State of Decay trójka miała też się pojawić, też nie wiadomo, co z tym. No, wiemy, że Perfect Dark zostało skasowane, natomiast co z resztą gier, ciężko powiedzieć, co tam się dzieje. Także jest tutaj z Microsoftem chyba jakiś spory problem. Ja myślę, że oni powoli, powoli chcą troszkę być taką firmą jak Steam, czyli udostępniamy wam fajnego Game Passa, ale niekoniecznie będziemy te gierki robić, nie? To tam już będą te zespoły third party dla was gierki robić, a my będziemy w ramach abonamentu wam te tytuły, słuchajcie, dostarczać. No i właśnie, skoro jesteśmy przy Game Passie, wypowiedział się założyciel Arkane Studio, który oczywiście no, krytykuje Game Pass, który tak naprawdę zabija sprzedaż gier. No wiadomo, no bo po co kupować grę powiedzmy za 200, czy no 200, haha, za 200, dobre, za 300 zł, które grubo ponad 300 zł, które pojawiają się w wersji powiedzmy, nie wiem, fizycznej czy cyfrowej, jak możecie to samo mieć w Game Passie. No to wiele gier, które pojawiły się w Game Passie, no narzekało na sprzedaż. No nie mogło być inaczej, słuchajcie. To jest dla mnie w ogóle niesamowite, że ludzie jakby tego nie rozumieją. Nie wiem, znaczy ci sprzedawcy, czy też deweloperzy nie rozumieją, że jeżeli dasz grę w abonamencie, no to naprawdę tylko naprawdę hardkorowi fani tą grę fizycznie kupią. No tak to działa, tak? Tak to działa. Natomiast no, jest tutaj, wydaje mi się, że jeszcze jedna rzecz, bo pan z Arkane zapomniał, że tak niedawno ostatnia ich gra, którą wydali, taką AAA, to był niezły krapiszon. To była ta gra o wampirach, ona się nazywała Redfall. I nie było to zbytnio udany tytuł, więc jeżeli patrzymy na Redfalla i dziwimy się, że tytuł się nie sprzedał, no to nie jest to raczej wina Game Passa, a wina tego, że gra była po prostu kiepska. Także to też nie jest do końca tak, że... Znaczy ja rozumiem, że wiele dobrych gier też się nie sprzedaje przez to, że są na Game Passie, no bo po co, tak? Ja jestem osobą, która jeżeli zagram w grę i mi się spodoba, to ja sobie kupię ją fizyczną, ale takich ludzi jest niewielu. Tak na pewno jest mniej takich ludzi, którzy podchodzą do grania w gry, żeby zaliczyć tytuł i wziąć i zabrać się za kolejny. Ja to rozumiem, bo teraz jest tyle tych gier, słuchajcie, na rynku, że to nie można, żeby było inaczej, tak, że kończymy płynnie jeden tytuł i zaczynamy drugi, nie wracamy już do niego, nie myślimy, czy jeszcze kiedyś będę chciał w niego zagrać i sobie go postawię na półce. To ja to całkowicie rozumiem. Takich ludzi jak ja, my jesteśmy na wymarciu już, tacy kolekcjonerzy troszkę, tak, co nie dość, że powiedzmy nawet dostają ten kod, to i tak swoją kopię gry kupują. Także no źle się dzieje tam w tym Microsoftie, a myślę, że to jest odzwierciedlenie całej branży, że w całej branży źle się dzieje, bo jak w Microsoftie źle się dzieje, to musi się wszędzie źle dziać, tak mi się wydaje. Tak czy tak, jeszcze raz zachęcam do obejrzenia filmu Future of Xbox, jest on w linku w opisie. Ciekawa informacja na temat Ubisoftu. Była kilka lat temu taka sprawa na temat pracowników Ubisoftu, którzy, słuchajcie, no znęcali się nad pracownikami. No i słuchajcie, to było w 2022, to 2020, czyli 5 lat temu. No i sprawa wreszcie ma swój finał. 3 osoby dostały karę, grzywnę i oczywiście więzienie w zawieszeniu za, no nie tylko, słuchajcie, znęcanie się psychiczne, ale też jakieś tam rasistowskie komentarze, czy można powiedzieć jakieś takie nawet molestowanie. Także no jest tutaj, słuchajcie, gruba sprawa, gruba sprawa, no i wszystkie 3 osoby dostały wyrok. Oczywiście one już w Microsoftie nie pracują, ale wspominam o tym, że to nie jest tak, że gdzieś tam to zaginęło. Dzisiaj jakiś taki ciąg, słuchajcie, negatywnych zdarzeń, wiadomości, niestety do końca będą negatywne. Pamiętacie taką grę Ekumene Aztec? Pojawiła się chyba ze 2 albo 3 lata temu trailer się pojawił. To była troszkę taka gra wzorowana na Apocalyptico, Mela Gibsona chyba, Apocalyptico, który miał być takim, gra była w ogóle gra była polskiej produkcji, to miał być taki, obwołano to polskim Assassin's Creedem. Właśnie dzieje się właśnie w takich dżungli, tak, walczymy tam z Hiszpanami, z tego co można, no i pokazano <sighs> trailer tego, jak to ma wyglądać, no i niestety powiem wam, że nie jest dobrze. <laughs> No nie jest dobrze. Gra wygląda bardzo kiepsko, cutscenki to jakieś gnioty narysowane ołówkiem, no ja mam wrażenie, że tutaj chyba poszła jakaś gra w ogóle, postać się porusza, jakby miała 5 kilo w gaciach, coś tu jest nie tak, w ogóle bardzo nie tak. Mam wrażenie, że tutaj gra była tylko próbą wyciągnięcia pieniążków z Unii Europejskiej i zrobieniu czegokolwiek, żeby się odczepili i tak to właśnie wygląda. No już gra została okrzyknięta tytułem rodem z PlayStation 2, ale powiem wam, nie ujmując niczego PlayStation 2, to naprawdę na PlayStation 2 przynajmniej te gry były dopracowane. Ta wydaje się być totalnie niedopracowanym tytułem, a zobaczenie, jak postać biega, no to jest po prostu śmiech na sali i coś takiego pokazywać w trailerze, słuchajcie. Ja rozumiem, że tam może jest tak, że Unia goniła, że trzeba było coś pokazać, bo inaczej pieniążki trzeba będzie oddać i zrobimy trailer z tego, co mamy, a że nie mieli nic i mieli jakąś pokraczną postać jakiegoś, nie wiem, nawet nie wiem, czy to się porusza trochę jak pająk, zresztą musicie to zobaczyć sami, no to puścili taki badziew, nie? No i cóż.
No nie wiem, no zobaczymy, czy to jeszcze w ogóle ma rację bytu, bo na tę chwilę, jeżeli tak to ma wyglądać, no to będziemy mieli kolejny bardzo dobry tytuł do Zagrajmy w Krapa, bo <laughs> wygląda to koszmarnie, koszmarnie. Absolutnie źle, więc ja myślę, że tam trzeba się przyjrzeć, jeżeli były pieniążki z Unii, na co one poszły, bo na pewno nie na animację postaci. <laughs> Trzeba tam zerknąć, co się dzieje. No, bardzo źle to wygląda, bardzo źle. Także Ekumene Aztec raczej będzie mocnym, mocnym krapem takim, który warto będzie do mojej serii Zagrajmy w Krapa zamieścić. No i słuchajcie, ostatnia informacja. Wracamy ponownie do mindseye. Znowu Leslie Benzies się wypowiada. Ja myślę, że to ego Leslie Benziesa to jest tak potwornie rozbuchane, że to po prostu jest niesamowite, że on nie dostrzega, jak złą grą był mindseye, a wszystkich wini dookoła, tylko nie siebie, słuchajcie. Ale dobra informacja jest, <laughs> znaczy dobra informacja, śmieszna informacja, bo jeden z dyrektorów zasugerował, jakoby część negatywnych recenzji, nie wszystkie, część negatywnych recenzji mindseye była opłacona. No nie mam niestety tutaj mojej fakturki od Rockstara pod ręką na $1 000 000, także wam jej nie pokażę, ale nie dlatego była kupione recenzje, tylko dlatego, że ta gra była słaba. To jest trochę tak, że gracze sami chcieli się przekonać, recenzenci kupowali te gry, dlatego nikt nie dostał kodu. I po prostu te recenzje kiepskich gier oglądają się lepiej niż recenzje dobrych gier, dlatego tak to poszło szeroko i wszyscy się o tym dowiedzieli. Ale Leslie Benzies uważa, że lepiej wszystkich dookoła oskarżać, na przykład nrgeeka, który dostał grubą fakturę od Rockstara i zrobił recenzję mindseye na polskim YouTubie i to właśnie dzięki niemu gra się nie sprzedała. I to on jest agentem Rockstara i na pewno dostał już GTA 6 za to i już gra, ale nic nie mówi i tyle. Tak, to prawda. No. <clears throat> Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o wieści dziwnej treści z tego tygodnia. Co nowego u mnie, słuchajcie, kilka fajnych rzeczy. Oczywiście sobie ich nie przygotowałem, dajcie mi sekundę. <clears throat> Muszę tutaj wszystkie klamoty przynieść. Przede wszystkim skończyłem, no już wcześniej skończyłem, jak stworzyłem Tsubasę. Miałem zrobić w zeszłym tygodniu, ale jakoś nie miałem siły, robiłem co innego i może w tym tygodniu uda mi się tą książkę zrecenzować, zobaczymy. Aktualnie jestem w trakcie czytania książki Zakazane filmy, Video Nasties, autorstwa Łukasza Karasia. Są to filmy które nie pojawiły się w dystrybucji brytyjskiej, właściwie Wielkiej Brytanii. Większość tych filmów oglądałem, dlatego to jest dla mnie takie troszkę fajny powrót do przeszłości. Jak tylko skończę czytać książkę, zrobię dla Was recenzję. Jest tam dużo fajnych zdjęć, tak, znaczy zdjęć, no fajnych, no ciężko powiedzieć, że to fajne zdjęcia, bo są kadry z tych filmów zakazanych, ale takie dosyć, można powiedzieć, niektóre nawet cycki są. Dostałem od PlayStation kolekcjonerkę Death Stranding oraz pada i będę to dla Was zrobię unboxing. Prawdopodobnie w tym tygodniu też. Dużo w tym tygodniu będzie jakichś takich rzeczy no, sponsorowanych, niesponsorowanych, takich jakichś unboxingów, tego typu rzeczy. No i słuchajcie, fajna rzecz. Dostałem od łowców Chin nowego Anbernika RG557. Potężna maszyna, potężna, już testowałem, rusza PlayStation 2 w rozdzielczości 1080p. Posiada bardzo fajny, po aktualizacji oczywiście, model AI, który tłumaczy na przykład japońskie gry w czasie rzeczywistym. Mega fajna sprawa, będę ją recenzował, tą konsolkę niedługo. Jest to jedna z... No wcześniej Anbernic też wydał bardzo fajną konsolkę na Androidzie, która była mocarna, ale tam jeszcze trochę jej brakowało. Ale tutaj widać, że Anbernic się uczy i naprawdę te konsole Anbernika powoli zaczynają być taką troszkę konkurencją dla tych wszystkich Steam Decków. Oczywiście tutaj pod kątem głównie emulacyjnym, ale zaczyna faktycznie tutaj być grubo, grubo. I tą recenzję nie wiem, czy w tym tygodniu, jeżeli nie w tym tygodniu, to pewnie w przyszłym tygodniu ją zrobię, zobaczymy. No dobrze, co szykuję na ten tydzień? No tak jak mówię, dużo mam takich rzeczy do zrobienia w stylu właśnie tego unboxingu. Mam jeszcze jeden materiał sponsorowany bardzo fajnego gadżetu, który kupiłem na Kickstarterze i o którym też chciałbym Wam opowiedzieć. Mamy książki, mamy tego Anbernika, także nie wiem, jak to w tym tygodniu się rozłoży. W czwartek, słuchajcie, jadę do Bloobera i potestować gierkę ich nową. Także w czwartek mnie nie będzie, w piątek dopiero wrócę, więc tutaj 2 dni mi wypadną. Na pewno na środę przygotuję jakiś materiał większy albo na sobotę. Pewnie jakieś pogadajmy zrobię, z tego względu, że pewnie już, no mówię, 2 dni wylecą, to już jest masakra, nie? Jak u mnie 2 dni z tygodnia wylatują, to jest naprawdę słabo, bo już potem ciężko to wszystko nadgonić, ale postaram się jakiś tam materiał pogadajmy wrzucić. Dzisiaj zaczynam też pracę nad Zagrajmy w Krapa, ale ona się raczej nie skończy się na sobocie, bo znaczy nie zrobię na sobotę, bo nie będę miał wystarczająco dużo czasu, ale już zaczynam nad tym, jeżeli nie w tym, to pewnie 19 się pojawi. No, pozostałe materiały będę wrzucał nie wiem kiedy, nie wiem w które dni, po prostu będą one wrzucane i tyle, tak? Nie będę się trzymał tego piątek, środa, sobota, tylko po prostu jak będę miał materiał, to ja go wrzucę, bo mam dużo tych materiałów i chciałbym się z tego wszystkiego już tutaj rozliczyć. No dobra, to tyle.
Jeszcze raz zachęcam do obejrzenia filmu The Future of Xbox Laury Fryer. Dajcie znać Wasze przemyślenia, co o tym myślicie, czy ma rację, czy nie ma racji. To może być ciekawy wstęp do polemiki na temat przyszłości Xboxa. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrybowania lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.